Hejka kochani, sorki, że właśnie tak dopiero, ale troszkę już przeszłam, ale nie będę oczywiście tak robić. No i będziemy dzisiaj sobie przechodzić takiego parkurka, w końcu z głosem coś ogarnęłam i nie będzie tak trudno właśnie jak zawsze. Tak robiłam, że mi było troszkę trudno, ale w końcu ogarnęłam, jak to mam robić, więc nie musicie się już martwić. I dzisiaj przechodzimy sobie takiego obby, potem spadniemy, tak ja oczywiście to zrobię w shortsach. <laughs> Na początku to będzie shorts, pewnie. Nie wiem, czy to będzie film, czy to się zrobi shorts, ale nie wiem, bo czasem się tak robi, że długo będzie, no to czyli film, a tak to shorts. Więc ja bym tak chciała, żeby to był film, bo ogólnie to właśnie zbierają się filmy. Mam już właśnie dwa filmy i możecie się na pewno z tego nacieszyć, bo możecie to oglądać. Moi fan... Tak. Organizuję taki konkursik. Wszystko będzie na pewno w shortcie osobnym. Na początku Wam tylko powiem w filmie, czyli oglądajcie ten film oczywiście. <clears throat> Tak. Czyli dla moich fanów, obojętnie nowi fani mogą być. Wszyscy, którzy są moimi fanami. To tak, to są właśnie dla nich propozycje, chyba że nowi fani, no to też mogą. Tacy, którzy jeszcze nie wiedzieli o moich kanałach, ja nic nie mówię, mogą. Ale o moim kanale ja nic nie mówię, naprawdę. Mogą wszystko robić na moim kanale, jeżeli pozwolę, oczywiście, bo to jest też wiadomość dla moich najważniejszych fanów. No i dla takich, którzy są nowymi fanami. Oczywiście ja musiałam spaść. Bo oni jakby coś to takie nagrywają ze Sigma Boy, taką piosenką, ale dobra. My nagramy taką inną. No i dobra, zaczynajmy. Co ja mówiłam? Jezu, zapomniałam, co mówiłam. O konkursie. Konkurs będzie dosyć łatwy, bo nie chcę, żebyście się tak namęczyli. Wszystko, cała niespodzianka będzie na was czekała jutro o godzinie, czekajcie, o godzinie 15 w shortsach. Czekajcie na to i ja jutro powiem, o co chodzi w konkursie i w ogóle. I może to będzie też skrom. Dobra, nie wiem, czy kochani już zaczynać. <laughs> Dobra, zrobię to jeszcze kawałek. No nie. <laughs> Dobra, na początku chciałabym, żeby właśnie już na pewno zrobił film. Ja szybko idę to wrzucić na filmy. I zaraz wam przedstawię shorts.